Z zamyślenia wybija mnie jakiś dźwięk. Gardłowe, stłumione, monotonne wycie. Podnoszę głowę do góry. Siarczyste górskie powietrze uderza mnie w twarz, wychładzając oczy i powodując, że usta pierzchną. Wiatr niósł odgłosy odbijane od skalnych ścian. Mógł dobiegać zewsząd. Podpieram się pięścią, by podnieść się na kolana. Z tej perspektywy dostrzegam jakiś przedmiot wystający ze śniegu. Fragment stelaża plecaka na wyposażeniu wysokogórskim. Adrenalina buzuje w moich żyłach, powodując drżące mrowienie. Przybijam się na czworakach do tego miejsca. Garściami odgrzebuję śnieg. Wtedy dostrzegam jego twarz. Ośnieżoną brodę. Zsiniałe wargi. Odmrożony nos. Poła namiotu rozchyla się szybko. Zostaw ją! Mówię, zaciskając pięści i dysząc. Czuję, jak ręce mi drżą. Co? Światło naftowej lampy oświetla napuchniętą od alkoholu mordę, szpakowatą brodę, gdy unosi się nad ciałem dziewczyny. Powiedziałem, zostaw ją! Mówię znowu, gotowy nawet złapać go za ramiona i wytargać siłą stamtąd. Mężczyzna jednak z pomrukiem niezadowolenia podnosi się, ukazując pod sobą wystraszone, wielkie oczy nastoletniej dziewczyny. Wychodzi z namiotu i czeka na śniegu, w środku ciemnej nocy. Podchodzę do niego, nie wiedząc, co dalej powiedzieć. Ty durniu! Brodacz zamachnął się i uderzył mnie pięścią w akompaniamencie lamentującej dziewczyny. Niemal padam w śnieg zamroczony. Pytał cię ktoś o zdanie, pierdoło? Dopytywał rozjuszony facet. Wyprostowuję się, lecz nim cokolwiek byłbym w stanie zrobić, dostaję cios z buta. To był błąd, że w ogóle cię ze sobą wziąłem! Warczy rozjuszony starzec, rzucając mnie na śnieg. Przycisnął mnie kolanem. Jak chcesz, to giń na tym pustkowiu. Beze mnie nie wyjdziesz stąd żywy! Syczał, a ja czułem, jak resztki jego śliny obryzgują mi twarz. Co powinien zrobić główny bohater? Podjąć akcję ratunkową i ocucić brodacza. Okraść go i przysypać z powrotem śniegiem. Wytaszczyć w bezpieczne miejsce i poszukać pomocy.